Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co cię spotkało i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Odmień swoje życie. Umów się na prywatną sesję. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Narcyz musi tak zrobić, zanim cię odrzuci. Są pewne rzeczy, które narcyz musi zrobić, zanim cię odrzuci. Może pomóc ci to ustalić, jeśli wkrótce masz być odrzucony. Może ci to także pomóc rozpoznać, czy naprawdę masz lub miałeś do czynienia z narcyzem. Ponieważ są to rzeczy, które wszyscy narcyzi robią. Wszyscy tak postępują. Narcyz musi tak zrobić, by przygotować cię do etapu odrzucenia, tak by mógł odejść bez strat, bez szwanku, bez obrażeń i uszkodzeń. Narcyz musi dostać to, czego chce. Zanim cię odrzuci, narcyz musi doprowadzić do tego, że w niego zainwestujesz, zaangażujesz się. Musi coś dostać, uzyskać. Narcyz nie będzie wysilać się na darmo. Nie będzie tracić swojej energii, jeśli to nie przynosi mu korzyści. Charakterystyczną cechą narcyza są jego role, maski, role, które odgrywa, gdy chce czegoś w zamian. Nawet jeśli narcyz niczego dla ciebie nie zrobił, to będzie chciał wiele od ciebie. Będzie chciał coś w zamian. Nawet jeśli ta transakcja wymienna oznacza wszelkiego rodzaju dobra z twojej strony, a przemoc i manipulację ze strony narcyza.
Narcyz mógł przysporzyć ci wielu problemów, różnego rodzaju problemów. Lecz on widzi to tak, że to dla ciebie przywilej, że w ogóle możesz być w jego otoczeniu. Oczekuje za to czegoś w zamian od ciebie, za ten przywilej. Narcyz ma wybujałe ego. Zanim cię odrzuci, musi cię dewaluować. Zanim odrzucenie będzie możliwe, narcyz musi cię zdewaluować. Osoby narcystycznie zaburzone postrzegają wszystko jako złe albo dobre, czarne albo białe, jako zero-jedynkowe. Nie ma miejsca na nic pomiędzy. Albo jesteś najlepszy, albo najgorszy. Albo masz rację, albo się mylisz. Albo jesteś idealny, albo wadliwy. By narcyz mógł ruszyć do przodu, musi postrzegać cię jako złego, wadliwego, jako najgorszego. Narcyz musi postrzegać cię tak, jakby to z tobą był problem, jakbyś się mylił. Narcyz musi cię dewaluować, dlatego będzie cię obrażać, ściągać na dno, będzie traktować cię z góry, z pogardą. A to dlatego, ponieważ przygotowuje się, by cię odrzucić. Wtedy narcyz przygotowuje się do odrzucenia. Jeśli narcyz ci tak robi, to oznacza, że już idealizuje kogoś innego. Narcyz, zanim cię odrzuci, musi mieć nowe źródło zasilania. Kiedy już zaczyna cię dewaluować, to w większości przypadków ma już kogoś innego w kolejce, ma już inne źródło zasilania, czeka na to, by cię zastąpić, na to, by zająć twoje miejsce. Najpierw jednak narcyz musi się upewnić, musi się upewnić, że nowe źródło zasilania jest na to gotowe, że jest gotowe cię zastąpić, że będzie właściwym wyborem na twoje miejsce.
To jeszcze nie koniec. Krótka przerwa. Wesprzyj rozwój kanału i naszą społeczność. Kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Kliknij przycisk wesprzyj. Wspierając kanał zyskasz dostęp do wielu dodatkowych treści. Dziękuję. Gdy narcyz tak robi, to w dalszym ciągu będzie cię dewaluować. Będzie wytykać ci wszystko to, co uważa, że z tobą jest nie tak. Będzie wytykać ci twoje błędy, niedoskonałości, porażki. Mogą być one prawdziwe lub urojone. Narcyz będzie cię dyskredytować, będzie cię oczerniać. Zanim narcyz cię odrzuci, to musi cię oczerniać. Musi zniszczyć twój wizerunek, twoją reputację, twoje kontakty. Narcyz musi cię przygotować na porażkę, na karę, na poniżenie, na upokorzenie. Musi wpłynąć na to, jak inni ludzie cię postrzegają, tak byś był postawiony w złym świetle, w jak najgorszym świetle. Narcyz musi doprowadzić do tego, by wszyscy inni postrzegali cię w taki sam sposób jak on. Kiedy narcyz cię odrzuca, to nie chce, by inni ludzie widzieli to tak, jakby robił coś źle, jakby podejmował niewłaściwą decyzję. Narcyz chce, by ludzie myśleli, że jesteś szalony, że to z tobą jest coś nie tak, że to z tobą jest problem. Dlatego, zanim cię odrzuci, musi cię dyskredytować. Narcyz nie da ci zakończenia. Odrzuci cię, kiedy już nie ma dla ciebie żadnego zastosowania. Lecz narcyz rozumie, że ofiary mogą się podnieść, mogą się wyleczyć po tej przemocy. Narcyz rozumie, że możesz się odbudować. Dlatego zamiast całkowicie cię odciąć, narcyz chce trzymać cię na uwięzi. Odłoży cię na półkę jak książkę, którą przeczytał. Wrzuci cię do szuflady jak zabawkę, którą się pobawił. Narcyz odkłada cię na potem, do późniejszego użytku.
Postępuje tak, jest to możliwe, ponieważ nie daje ci zakończenia. Nie daje ci wyjaśnień. Narcyz nie daje ci odpowiedzi. Często dzieje się to nagle i niespodziewanie. Takie wrażenie ma ofiara narcyza, lecz on sam długo się do tego przygotowuje i pozostawia drzwi otwarte, nawet jeśli cię zablokuje. Pozostawia drzwi otwarte, by mógł wrócić w przyszłości, wtedy kiedy będzie cię potrzebował. Narcyz postępuje tak również po to, byś był zdezorientowany, byś nie wiedział, co się dzieje, byś doświadczył wielu trudnych, traumatycznych emocji, byś był zdesperowany, byś się zastanawiał, byś myślał, co poszło nie tak. Narcyz stosuje ten krok, by znęcać się nad tobą psychicznie, po to, żebyś się obwiniał, po to, żebyś czuł się gorszy, żebyś czuł się niewystarczająco dobry. Narcyz rozumie, że o tym myślisz, że to dzieje się w twojej głowie. Dlatego, kiedy narcyz przygotowuje się do odrzucenia, to nie da ci rozsądnego, sensownego wyjaśnienia. Nie powie ci, dlaczego tak robi. Może też dać ci odpowiedź, która nie ma żadnego uzasadnienia, która jest kolejnym kłamstwem. Narcyz nie da ci całkowitej pewności, nie da ci całkowitej odpowiedzi, tak by drzwi pozostawały otwarte, tak by mógł wrócić za jakiś czas. Umów się na prywatne sesje. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Zostawiając polubienia i komentarze, wysyłasz wiadomość, że to, co robię, ma sens i jest potrzebne. Przyczyniasz się do rozwoju kanału i wspierasz naszą społeczność. Zachęcam do komentowania. Podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi.
Jeśli nagranie jest dla Ciebie pomocne, a nie masz w zwyczaju komentować, to zostaw proszę emotikona, serce lub coś podobnego. Dziękuję. Kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Jeśli chcesz wesprzeć to, co robię, wysyłając darowiznę, skontaktuj się poprzez e-mail. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.